Cześć, witaj w kolejnym odcinku z serii Skumaj Linuxa. E, dziś temat może wydawać się naprawdę banalny, zwłaszcza dla osób, które z Linuxem są już za pan brat, ale zdaję sobie sprawę, że każdy kiedyś zaczynał, a najtrudniejsze zawsze są te właśnie początki, czyli pierwsze kroki. Dlatego teraz w tym filmie pokażę Ci trzy proste sposoby na otwarcie terminala, czyli miejsca, w którym naprawdę zaczyna się zabawa z Linuxem. Dobra. Pierwszy z nich to oczywiście najprostsza opcja, szczególnie jeżeli korzystasz z środowiska graficznego, czyli teraz tak, kliknijmy sobie w menu systemowe, często gęsto jest to górny lewy róg, coś takiego jak Start w Windowsie, klikamy sobie tutaj, mamy lupkę, wyszukiwarkę, piszemy tutaj terminal, no i w zależności od systemu zobaczymy terminal, albo konsolę, albo X F C E terminal. No my tutaj mamy terminal emulator, czyli to, co nas najbardziej oczywiście, e, interesuje. No i pierwszy sposób już mamy za nami. Drugą opcją oczywiście jest kliknięcie prawym przyciskiem myszy i wybrać opcję otwórz terminal tutaj. Jest to często przydatna opcja, gdy mamy na przykład otwarty jakiś katalog z plikami i powiedzmy, że chcemy otworzyć terminal już z jego, e, ścieżką. To też właśnie w sumie tutaj widzimy. Dobra, no i trzecia opcja, czyli moja praktycznie ulubiona opcja, czyli skrót klawiszowy Ctrl Alt T i proszę, mamy otwarty terminal i ten skrót klawiszowy praktycznie działa w większości popularnych dystrybucji Linuxa. Mam tutaj na myśli Ubuntu, Kali, Mint, Debian i tak dalej, i tak dalej. No i słowem podsumowania <laughs> w tym bardzo króciutkim filmie, jak widzisz, nie ma jednego właściwego sposobu na otwarcie, e, terminala. Wybierasz to, co po prostu jest dla Ciebie najwygodniejsze i u Ciebie, e, działa. Wiem, że dla niektórych może być to zbyt proste, ale pamiętaj, terminal to fundament pracy w Linuxie. I jeżeli dopiero zaczynasz, to właśnie takie drobne rzeczy sprawiają, że czujesz się coraz pewniej. No a jeżeli chcesz iść jeszcze dalej i uczyć się Linuxa od praktycznej strony i oczywiście powiązanego z etycznym hackingiem, no to wpadnij na moje kursy e hacker kropka p l, gdzie znajdziesz na pewno coś dla siebie, co jest oczywiście stworzone z myślą o, e, tobie. Dobrze, moi drodzy, to by było na tyle w tym filmie. Ja Wam serdecznie dziękuję za obejrzenie. Pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału i do zobaczenia.